Cześć, cześć! Dalej porządkujemy nasze WordPressy w ramach wyzwania Ogarnij WordPressowy Bajzel. W poprzednim materiale wspominałam o takich niepowołanych rejestracjach użytkowników, jeżeli właśnie mieliśmy zaznaczonego tego checkboxa, że każdy się może zarejestrować. A więc wejdźcie teraz w zakładkę Użytkownicy i sprawdźcie, czy nie macie tam jakichś użytkowników, no, których tam być w naszym WordPressie nie powinno, w szczególności czy nie ma jakichś zbędnych administratorów, czy osób, które mają wyższe uprawnienia po prostu niż subskrybent czy klient, bo może się okazać, że po prostu został jakiś stary administrator po osobie, która kiedyś na przykład stroną zarządzała, albo właśnie mamy tam jakichś niepowołanych użytkowników, użytkowników, którzy mogą właśnie tutaj chcieć zaszkodzić naszej stronie internetowej. Dajcie znać, czy Wam się udało. To tyle w tym materiale. Do usłyszenia. Cześć, cześć.